Dzisiaj opowiem o niezwykłych cudach świętego Szarbela. Jest to święty, który leczy po tym, jak odszedł już z naszego ziemskiego świata, którego ciało nie rozkłada się jak u zwykłego człowieka, którego grób świecił nocą tak jasno, że ludzie szli tam z sąsiednich wiosek. To nie legenda. To święty Szarbel, mnich, który całe życie milczał, a po śmierci mówi do świata głośniej niż kiedykolwiek. I dziś opowiem Ci o najbardziej niezwykłych cudach, jakie Kościół zanotował w historii tego pokornego pustelnika. Szarbel nie szukał rozgłosu. Nie pisał traktatów, nie głosił konferencji. Wolał ciszę, modlitwę i ciężką pracę. To w milczeniu dorastał do świętości. A jednak właśnie w ciszy zaczęły dziać się rzeczy, których nikt nie potrafił wyjaśnić. Pierwszy cud wydarzył się jeszcze za jego życia. Pewnego wieczoru wrócił do swojej celi. Wiedział, że w lampie zabrakło oliwy. Brat klasztoru, trochę roztargniony, trochę zmęczony, zamiast oliwy nalał wody. Szarbel podszedł do lampy, zapalił knot i płomień wybuchł jasnym światłem. Bracia zamarli. Jak to możliwe? Woda się nie pali, a jednak lampa płonęła całą noc. To był pierwszy znak, jakby Bóg mówił: ten człowiek idzie w dobrą stronę, otwórzcie mu drogę. To właśnie po tym wydarzeniu Szarbel otrzymał zgodę na życie w pustelni, miejscu, które ukochał najbardziej. Drugi cud nie wydarzył się w jednej chwili, lecz rozciągnął się na kilkadziesiąt lat. Kiedy Szarbel zmarł, jego ciało powinno było szybko ulec rozkładowi, zwłaszcza w klimacie Libanu. Ale kiedy otwarto jego grób, bracia przecierali oczy ze zdumienia. Ciało wyglądało, jakby spał. Mięśnie zachowane, skóra elastyczna, żadnych oznak śmierci. Jak żywy człowiek. I tak było za każdym razem, gdy otwierano jego trumnę. Jeszcze bardziej zdumiewające było to, że z jego ciała zaczęła wypływać krwista ciecz, jakby gęste osocze. Wyciekała w takich ilościach, jakby organizm wciąż żył. Zbierano ją do naczyń. Wypływała nawet wtedy, gdy ciało umieszczono w marmurowym sarkofagu. Ta substancja dała początek tradycji oleju świętego Szarbela, z którą związanych jest wiele uzdrowień. A potem przyszło coś, co wprawiło w osłupienie ludzi z całej okolicy. Przez 44 dni nad jego grobem unosiła się jasna łuna światła. Bez lamp, bez elektryczności. Ludzie przychodzili nocą tylko po to, żeby zobaczyć ten blask. Chrześcijanie, muzułmanie, druzowie, wszyscy stawali w milczeniu przed miejscem, które pulsowało obecnością czegoś, co trudno było nazwać inaczej niż niebo dotykające ziemi.
I wtedy zaczęły się cuda. Tysiące cudów. Dziś w sanktuarium przechowywanych jest 45 000 udokumentowanych świadectw. Nie plotek, nie opowieści, ale konkretnych przypadków z dokumentacją medyczną. Jednym z najgłośniejszych cudów był ten z 1993 roku. Libańska kobieta, Nuhat Al-Hami, matka 12 dzieci, cierpiała na potworne bóle szyi, paraliż, niedrożność aorty. Lekarze nie dawali szans. Wysyła syna do sanktuarium, błagając o pomoc. Tej samej nocy ma sen. W jej pokoju zjawia się święty Szarbel i święty Maron. Szarbel pochyla się nad jej szyją i wykonuje dwa cięcia. Ból jest tak ostry, że kobieta krzyczy, a potem słyszy tylko jedno zdanie. Jesteś zdrowa. Budzi się, na szyi ma dwie chirurgiczne rany długości 12 centymetrów. Pościel jest cała we krwi, a ona po raz pierwszy od miesięcy rusza głową bez bólu. Następnego dnia idzie na własnych nogach do sanktuarium. A Szarbel zapowiada jej, że każdego 22 dnia miesiąca oraz w pierwszy piątek jej blizny będą krwawić, aby nie zapomniała o łasce, którą otrzymała. I tak było przez lata. Podobnych historii są setki. I mamy też cuda jeszcze bardziej udokumentowane, nowsze, świeże. Takie, które wydarzyły się na oczach współczesnych ludzi.
W 2023 roku podczas huraganu Otis w Meksyku, silnego na tyle, że wiatr osiągał prędkość ponad 300 km na godzinę, polska pielęgniarka została uwięziona w hotelu. W pewnym momencie ściana budynku została wyrwana jak karton, a metalowe odłamki przeleciały przez pokój niczym pociski. Kobieta powinna zginąć na miejscu, a jednak, jak opowiada, tuż przed uderzeniem poczuła obecność kogoś, kto jakby zasłonił ją własnym ciałem. Przeżyła bez większych obrażeń, choć ludzie obok niej zostali ciężko ranni. Po powrocie do Polski opowiedziała swoją historię i natychmiast włączyła się w pomoc dla Libanu, mówiąc, że zawdzięcza życie świętemu Szarbelowi. Inna historia dotyczy polskiej dziennikarki, która modliła się za chorą osobę, błagając Boga, by pozwolił jej przyjąć jej cierpienie. Następnego dnia obudziła się z potwornym bólem krzyżowym, dokładnie takim, jaki dręczył tamtą chorą kobietę. Ból był tak silny, że ledwo chodziła. Po kilku dniach osoba, za którą się modliła, została nagle uwolniona od cierpienia, a ból dziennikarki zniknął w jednej chwili, tak jakby ktoś odciął go nożem. To nie była sugestia ani autosugestia. To była tajemnicza duchowa wymiana znana z życia niektórych świętych, a dziś potwierdzona u współczesnej żyjącej kobiety.
Podobnie niezwykłe jest świadectwo mężczyzny z Polski z 2024 roku. Podczas modlitwy do świętego Szarbela poczuł na ramieniu gwałtowny ogień, jakby ktoś przyłożył rozżarzone żelazo. Patrzy, a jego skóra jest czerwona jak po oparzeniu. Ból trwa 10 minut i dokładnie w tej samej chwili osoba, za którą się modli, zostaje uzdrowiona z choroby, z którą zmagała się latami. Ten cud jest jeszcze świeży i dopiero zostaje przekazany do sanktuarium w Annai. Te historie moglibyśmy mnożyć, każda z nich inna, każda nie do wyjaśnienia. Ale wszystkie prowadzą do jednego pytania. Dlaczego właśnie Szarbel? Dlaczego człowiek, który całe życie milczał, po śmierci przemawia znakami, które poruszają cały świat? Może dlatego, że dziś tak bardzo brakuje nam ciszy. Świat wrzeszczy informacjami. Każdy biegnie, każdy walczy. A Szarbel przypomina, że Bóg mówi najgłośniej wtedy, gdy człowiek wreszcie uciszy swoje serce. Może dlatego jego cuda są tak spektakularne, bo są przebudzeniem, dotykiem nieba, który mówi: nadprzyrodzone wciąż istnieje, nie daj sobie wmówić, że jesteś sam. A może ty sam chciałbyś dziś o coś poprosić świętego Szarbela? Napisz to w komentarzu jasno i od serca. Pomódlmy się o to razem, wszyscy, którzy oglądają ten film. Bóg zapłać, że wytrwałeś do końca i, jeśli możesz, obejrzyj ten film jeszcze raz. I chcę jasno wyjaśnić, dlaczego o to proszę. Wszystkie pieniądze, które YouTube wypłaci mi za wyświetlenia moich filmów w dniach od 6 do 23 grudnia, w całości przeznaczę na paczki dla dzieci z Domu Dziecka Dom Życia w Częstochowie. Adres: ulica Świętego Kazimierza 1, 42 200 Częstochowa. Interwencyjny ośrodek preadopcyjny Dom Życia imienia Leonii Nastał, prowadzony przez Zgromadzenie Sióstr Służebniczek. Każde ponowne obejrzenie zwiększa kwotę, którą YouTube wypłaci, a ciebie, drogi widzu, to absolutnie nic nie kosztuje. Jedynie kilka minut twojego czasu może zamienić się w uśmiech dziecka. Po przygotowaniu paczek nagram o tym osobny film i wszystko pokażę na kanale. Bóg widzi waszą dobroć.